Chciałam powiedzieć poranne myśli, ale pomyślałam sobie poranne dźwięki na dziś, więc może poranne dźwięki na dziś z dźwiękami wody. No dochodzę do wniosku dzisiaj, że energia Skorpiona dodaje mi jakiejś takiej sharp energy, <laughs> takiej jakiejś może prawdy i szczerości wobec siebie. Tak mi się wydaje, że chyba rzeczywiście taka nowa energia zmiany, taka nowa energia poczucia właściwie swojej płynącej energii. To jest tylko wtedy, jeżeli jesteśmy ze sobą szczerzy, bo jeżeli nie jesteśmy ze sobą szczerzy, tak jakby udajemy przed sobą, to wtedy po prostu ta energia nie płynie, bo ona nie wie, w którą stronę, bo jakby może myśli prowadzą nas w jedną stronę, uczucia prowadzą nas w drugą stronę. Więc teraz jakby mi się wydaje, może nawet to jest ciężkie, żeby tak przyznać się w sobie do jakichś swoich bólów, czy do swoich takich ciężkich myśli, czy ciężkich uczuć, które nas dotykają. I w tym momencie, ale jednak jak to zrobimy, to ta energia się odblokowuje i pozwala nam w jakiś sposób dotrzeć do tych najbardziej wysuszonych <laughs> miejsc, że tak powiem, swojej duszy i użyźnić, nawodnić, doprowadzić troszkę życia do tych miejsc, które są zastane, zasiedziane, czy jakby zapomniane przez to, że nie chcemy się tam do nich zwrócić, nie chcemy tam patrzeć. Więc wydaje mi się, że takim czynnikiem zmiany i ulepszenia, użyźnienia naszego stanu i żeby ta energia płynęła właśnie z takim flowem naturalnie, to jest właśnie szczerość wobec samego siebie i to, czego ja potrzebuję, to, czym się martwię, to, czym na przykład co jeszcze nie mam rozwiązane, co jeszcze czeka na to, żeby się tym zająć. O, na przykład może właśnie potraktujmy siebie z taką czułością i żeby dotrzeć do tych najgłębszych miejsc, które potrzebują uwolnienia, więc dużo szczerości wobec siebie, dużo nadziei, dużo odwagi do właśnie podchodzenia do tej własnej <laughs> szczerości, do siebie samego, do własnej osoby, bo dzięki temu możemy właśnie powoli ulepszać codziennie swoje życie. Miłego dnia!